Cześć, witajcie, tutaj Lipton. Pomyślałem sobie, że już dawno nic nie mówiłem o używanych częściach komputerowych, w tym pecetach, które cieszyły się tak dużą popularnością z waszej strony. Komputerach za tysiąc, tysiąc pięćset czy dwa tysiące złotych, które w całości były zbudowane z części z rynku wtórnego. Czas wrócić do korzeni kanału i pokazać Wam kolejny zestaw komputerowy, również za dwa tysiące złotych, ale jeszcze w formie wirtualnika, ponieważ na test faktycznego zestawu przyjdzie czas nieco później. Także zapraszam Was do głównej części materiału. I już na starcie tego odcinku mam dla Was niespodziankę sporego kalibru. Procesorem w tym zestawie został Intel Xeon bądź Xeon, w zależności kto jak woli mówić, E pięć dwadzieścia sześć osiemdziesiąt dziewięć, jednostka ośmiordzeniowa, szesnastowątkowa z dwudziestomegabajtową pamięcią cache i zegarem, który w grach powinien oscylować wokół trzech i dwóch dziesiątych gigaherca. Zwykłem nie polecać produktów, których nie przetestowałem, natomiast bazując na opiniach klientów, na ilości zamówień, na tym, jak wypada ten procesor w testach na rosyjskojęzycznych kanałach, no trzeba przyznać jedno, że jest to jednostka rywalizująca wydajnościowo nawet z Ryzenem pięć tysiąc sześćset taktowanym standardowymi zegarami. Przy Ryzenie pięć dwa tysiące sześćset widać już jednak delikatną przewagę jednostek A M D. W związku z tym należy go gdzieś właśnie mieścić między Ryzenem pięć tysiąc pięćset X a Ryzenem pięć tysiąc sześćset, co w cenie dwustu do dwustu trzydziestu złotych naprawdę jest świetnym wynikiem. Oczywiście o tym przekonam się już niebawem, natomiast sam fakt posiadania przez ten procesor ośmiu rdzeni, szesnastu wątków i tej pamięci cache może budzić podziw. A pamiętajmy, że jest to jednostka bazująca na architekturze Sandy Bridge, czyli znowu wracamy do korzeni. <laughs> No dobrze, fajnie. Co z tego, że mamy taki super procesor w tej cenie pięćdziesięciu dolarów, skoro zapewne płyta główna pod socket L G A dwadzieścia jedenaście kosztuje krocie? sześćset złotych? Może pięćset? A nie, mam dla Was sporą niespodziankę, bo na platformie AliExpress w sklepie Restore Home for Computer Components można nabyć płytę główną marki Huananhzi. Mam nadzieję, że osoby wykładające język chiński nie załamią swoich rąk moją wymową. Ale fakt jest taki, że taka płyta główna z dopiskiem X siedemdziesiąt dziewięć jest dostępna do zakupu. Natomiast nie jest to płyta główna wyposażona w taki chipset. Ona korzysta z tańszych układów P siedemdziesiąt pięć, B siedemdziesiąt pięć bądź H siedemdziesiąt siedem. W związku z tym zapewne Xeona nie będzie można w żaden sposób podkręcać, nawet przez szynę. Tym niemniej mamy wsparcie dla czterech kanałów, dla pamięci operacyjnej, U S B trzy kropka zero, nawet znalazły się dwa porty dla dysków P C I Express N V M E. Także no, można korzystać do woli z nowych platform, także dyskowych. Cóż, płyta kosztuje osiemdziesiąt dolarów, wspiera ten procesor, o którym była mowa, a więc możemy tylko się cieszyć, że widać zalążek nowej konfiguracji właśnie z taką płytą główną i takim procesorem. Mamy płytę główną z oszukanym chipsetem X siedemdziesiąt dziewięć. Procesor jest serwerową jednostką.
ze wsparciem dla pamięci E C C. Dlatego też do tej konfiguracji możemy w całkowicie bezpieczny sposób polecać tanie moduły serwerowe z korekcją błędów. I uwaga! Za szesnastogigabajtowe moduły cztery razy cztery o zegarze tysiąc sześćset megaherców z radiatorem zapłacicie góra czterdzieści dolarów. sto sześćdziesiąt złotych w ostatecznym rozrachunku. Teraz porównajcie sobie te ceny z pamięcią D D R cztery na platformie na przykład A M cztery czy też L G A jedenaście pięćdziesiąt jeden, gdzie te moduły kosztują dużo, dużo większe pieniądze. A więc nic tylko składać procesor, płytę główną i RAM w takim kształcie za niespełna siedemset złotych. Czyż to nie brzmi pięknie? Za te trzy komponenty kupione na platformie AliExpress zapłacimy równe sto siedemdziesiąt dolarów. Oczywiście należy spodziewać się opodatkowania naszej paczki, szczególnie jeśli wszystkie komponenty kupimy razem i przyjdą one w jednej paczce. W innej sytuacji można pokombinować trochę z pamięcią operacyjną, gdyż ona rozdzielona na kilka paczek będzie mieściła się w granicach dwudziestu dwóch watów za sztukę, a więc nie będzie podlegała opodatkowaniu. A co z innymi komponentami? No jak tu się okazuje, na scenę wjeżdżają wyłącznie komponenty dostępne z drugiej ręki, ale już w Polsce. I tak naprawdę wybór zależy tylko i wyłącznie od polowania na okazję. Jeśli chodzi o kartę graficzną, tutaj wiele zależy od Waszego budżetu. Jeśli szukacie komputera za około dwa tysiące złotych, no to Waszym naturalnym wyborem powinien być G T X tysiąc siedemdziesiąt bądź G T X tysiąc siedemdziesiąt Ti w cenie około tysiąca złotych. Takie oferty są dostępne na serwisach aukcyjnych i na tablicach ogłoszeniowych, tylko jak mówię, trzeba polować na okazję, trzeba szukać, dokładnie czytać opisy i na pewno, czego nie zrobiłbym z jakimkolwiek innym komponentem, kupowałbym kartę graficzną w tych pieniądzach z jeszcze dostępną gwarancją. Nawet półroczną czy też roczną, ale po prostu szkoda kupować kartę za tysiąc złotych i po miesiącu no, spotkać się z jej ewentualną awarią, a takie sytuacje, uwierzcie, że mają miejsce. Jeśli macie mniejszy budżet na komputer w wysokości tysiąca pięciuset złotych, to warto zerknąć na Radeony R X czterysta siedemdziesiąt bądź pięćset siedemdziesiąt bądź pięćset osiemdziesiąt. One powinny być dostępne w kwocie około pięciuset złotych, tyle że unikajcie wersji Asusa Expedition pokoparkowych. Nie warto ich kupować, jeśli po prostu planujecie złożyć taki zestaw komputerowy, a takie oferty najczęściej są dostępne właśnie w serwisach aukcyjnych. Pal licho z kartą graficzną. Prędzej czy później na pewno znajdziecie odpowiedni model, ale prawdziwym problemem jest znalezienie odpowiedniego zasilacza o odpowiedniej mocy, w dobrej cenie, wysokiej sprawności i niezłym stanie. Słuchajcie, przetrząsnąłem O L X-a, Allegro i tylko widziałem jednostki no-name'owe bądź po prostu takie, które Nadają się przysłowiowo do tarcia chrzanu. No przepraszam Was bardzo, ale dwie czy trzy jednostki na kilkunastu stronach, jakiekolwiek jednostki, które w miarę by mnie satysfakcjonowały, to nie jest naprawdę nic nadzwyczajnego. Tak nie powinno być. No ale okazuje się, że ten wybór zasilacza rzeczywiście będzie sporym problemem, bo rynek po prostu jest przepełniony jednostkami niemarkowymi z czarnej listy. Dlatego zważajcie na to, niekiedy jednak warto będzie dopłacić te kilkadziesiąt złotych do budżetowego zasilacza, być może nie jakiegoś specjalnego, ale jednak nowego, z gwarancją, nieużywanego, z pełnym supportem, bo może się okazać, że znalezienie lepszej jednostki w cenie stu złotych, stu dziesięciu zużywanych jednostek będzie graniczyło z cudem. Na całe szczęście dużo mniejszy problem stanowi zakup S S D K. Te tanie na kościach T L C o pojemności dwieście pięćdziesiąt gigabajtów kosztują już mniej niż sto pięćdziesiąt złotych. Powystawowe używane jeszcze mniej. W związku z tym sami widzicie, że dobór dysku nie powinien być żadnym problemem, a na pewno już nie będzie wiązał się z dużym wydatkiem. Jest jeszcze alternatywa, czyli zakup zwykłego twardziela. On także może na początek wystarczyć, aczkolwiek w roku dwa tysiące dziewiętnastym nie wiem, czy mógłbym pracować na komputerze bez dysku S S D. Wybór zależy tylko od Was i od Waszego budżetu oraz Waszych potrzeb. Xeon, jak już Was informowałem, jest procesorem O M-owym, w związku z tym należy nabyć do niego chłodzenie. Raczej nie stawiałbym na rozwiązanie boksowe, tylko na coś lepszego. Te możecie nabyć również na AliExpress lub po prostu poszukać czegoś używanego na serwisach ogłoszeniowych. Wybór zależy od Was, ale myślę, że nie przekraczałbym kwoty sześćdziesięciu złotych. W tej cenie da się znaleźć już ciekawe chłodzenia używane, na przykład konstrukcję Spartana. A co ważne, płyta główna posiada już podstawkę wspierającą montaż chłodzeń pod socket siedem siedem pięć. Hmm, jak dobrze myślę, został nam ostatni element, czyli dobór obudowy. I tutaj także nie polecałbym najtańszego rozwiązania, jeszcze zasilaczem montowanym od góry, ponieważ mamy jednak mimo wszystko G T X tysiąc siedemdziesiąt w zestawie za dwa tysiące złotych. W związku z tym należy rozglądać się za obudową już nieco nowszej konstrukcji z lepszą wentylacją. I tu, co ciekawe, możemy nabyć w kwocie około stu złotych używane konstrukcje lub powystawowe Silentium P C. Znalazłem na outlecie Coolinga Regnuma R G cztery w cenie dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Z przesyłką oczywiście wyjdzie to trochę większa kwota, natomiast jest to obudowa, która już zapewnia całkiem przyzwoite możliwości wentylacji właśnie konstrukcji G T X tysiąc siedemdziesiąt. Osoby, które patrzą tylko przez pryzmat budżetu, nie mają zbyt dużo pieniędzy na zakup tej obudowy, oczywiście mogą skusić się na gorszy case. Pytanie tylko, jak będzie wyglądała kultura pracy takiego zestawu komputerowego, a jak przede wszystkim temperatury. Też wiele zależy od wyboru odpowiedniej karty graficznej. Moi drodzy, a więc tak wygląda cały ten zestaw komputerowy. W zależności od tego, czy podatek zostanie naliczony, czy też nie, prawdopodobnie zostanie naliczony, ten zestaw powinien kosztować dwa tysiące sto, dwa tysiące dwieście, dwa tysiące trzysta złotych. On będzie tańszy od podobnego rozwiązania, o podobnej mocy, czyli z Ryzenem pięć tysiąc sześćset bądź jakąkolwiek i piątką, na przykład osiem czterysta, o niespełna tysiąc złotych, zapewniając Wam bardzo podobne osiągi. O tym, czy tak faktycznie jest, ja jestem zdania, że tak, przekonamy się już niebawem. Komponenty zostają do mnie wysłane. Ja już czekam na kolejne testy używanych zestawów komputerowych. Do końca roku trochę ich się powinno pokazać. A więc dziękuję Wam bardzo na dzisiaj. O wszystkich wadach i zaletach kupowania używanych komputerów powiem już niebawem w specjalnym odcinku i na pewno także w materiale docelowym powiem, co tracicie na zakupie takiego komputera, a co zyskujecie. Także do zobaczenia. Mówił Lipton. Pa, pa.